Cześć, witam wszystkich na kanale Pierwszy Grosz, czyli miejscu, w którym dowiecie się, jak i gdzie zarabiać swoje pierwsze pieniądze, wykorzystując do tego internet. No i dzisiaj przygotowałem dla Was kolejną taką możliwość, żeby troszeczkę sobie z tego internetu zarobić, a mianowicie jest to taka stronka, która za oglądanie filmów na tej stronie umożliwia nam po prostu zdobywanie punktów, a punkty te możemy sobie wymieniać na, na różnych innych stronach. No i co, w sumie można tutaj, można sobie tutaj działać tak naprawdę bez, bez żadnego angażowania się w tą stronę, bo po prostu wystarczy odpalić, odpalić jakiś film. Zaraz Wam pokażę jak. Tutaj mamy zakładkę Home, czyli tak jakby widok główny na tej stronie. Odpalamy jakiś, jakiś po prostu film. Ten film sobie tutaj gdzieś leci. Musi się załadować. No i zaraz Wam pokażę, o co tutaj, o co tutaj chodzi, jak to na tej stronie funkcjonuje.
Hey, Simply.
Możemy sobie to oczywiście wyciszyć, żeby nam ten dźwięk gdzieś tam nie, nie przeszkadzał, jak sobie coś innego na komputerze robimy. W tym momencie no, możemy sobie tą stronkę zminimalizować i tak naprawdę tutaj, jak widzicie, mamy opcję z punktami i tutaj te punkty możemy sobie właśnie zamieniać na, na różne inne strony, wymieniać po prostu na, na pieniądze na innych stronach, ale chciałem pokazać coś innego, bo tutaj mamy taki tak jakby dzienny, dzienną nagrodę i widzimy, że po jednej godzinie oglądania takich filmików mamy pięć, pięć punktów, po dwóch godzinach oglądania takiego, takich filmów na tej stronie mamy pięć punktów, po trzech mamy dziesięć, no i po czterech mamy piętnaście, czyli dziennie troszkę tych punktów możemy sobie tutaj uzbierać, tak naprawdę nie robiąc nic, no bo tak jak powiedziałem, możemy sobie dowolny filmik tutaj na tej stronie po prostu odpalić. Możemy sobie w coś grać, możemy sobie coś innego robić, ważne, żeby tej strony tak jakby po prostu trzeba ją zminimalizować, żeby ona sobie gdzieś tam w tle chodziła. Nie można jej tak jakoś
Hello guys.
otworzyć. Tutaj na przykład nie można w przeglądarce otworzyć innej, innej karty, no bo wtedy ten film tutaj się zatrzymuje i się po prostu przestaje, przestaje odtwarzać. Także to trzeba pamiętać, żeby, żeby po prostu w międzyczasie, jak coś robicie, gdzieś tam w coś gracie, czy wykonujecie jakieś inne, inne zadania, no to sobie tutaj minimalizujecie, nie otwieracie nowej karty, tylko po prostu pozwalacie stronie, żeby sobie gdzieś działała w tle. No i tak jak tutaj dojdziecie do, do jakiejś tam wymaganej czasu oglądania, do wymaga, wymaganego czasu oglądania tej, tego filmu, to automatycznie do waszego konta te punkty zostaną dopisane. Także tak tutaj wygląda, te filmy automatycznie jeden za drugim się odtwarzają, czyli można powiedzieć, że pasywnie można sobie te punkty tutaj zgarniać. Oczywiście mamy więcej, więcej możliwości tych punktów tutaj, żeby sobie zdobywać. Wchodzimy sobie tutaj w tą zakładkę More Points. No i tak jak widzimy, mamy tu-, tutaj zadania tak jak na podobnych innych stronach, czyli możemy sobie robić ankiety, możemy grać w różne gry, ściągać jakieś aplikacje tak naprawdę. No jest tutaj tych ofert multum. Także tak naprawdę za zarobienie tutaj czegokolwiek możemy sobie te punkty, te punkty zdobywać. No i później wymieniać. Zaraz Wam pokażę, jak to tutaj robić. Wchodzimy sobie w zakładkę Redeem. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem po angielsku, no ale chodzi tutaj o to, o tą opcję. No i tutaj jedyne, co musicie zrobić, to tak naprawdę podlinkować stronkę, na której będziecie sobie przesyłali te punkty. Ja mam akurat, akurat podlinkowaną tutaj stronkę FreeCash, do której też znajdziecie materiał na, na, na moim kanale, bo po prostu na tej stronie za samą rejestrację możecie wygrać nawet nagrodę, która jest wartości nawet do dwustu pięćdziesięciu dolarów. Oczywiście to, żeby trafić taką nagrodę na tej stronie przy rejestracji, szansa jest mała, no ale zawsze można spróbować. Więc ja mam tutaj podpiętą stronę właśnie FreeCash i na tą stronkę sobie te punkty przesyłam. I jak to trzeba zrobić? Wchodzicie tutaj w tą zakładkę Link Account i tak naprawdę możecie sobie podlinkować stronkę, która Was interesuje. Możecie tutaj zrobić rozeznanie, bo są tutaj stronki, na których można sobie później wypłacać normalnie w walucie normalnej, jak dolary, czy złotówki, czy euro, ale są też strony powiązane z kryptowalutami, więc jak ktoś, kogoś interesuje też zarabianie sobie gdzieś tam w tych kryptowalutach, to może tutaj podpiąć właśnie taką stronkę i sobie na tę, na tą stronkę po prostu te punkty przesyłać. Także tutaj klikamy to, co nas interesuje, na przykład tu, tutaj nas później do tej strony przekierowuje i tam musimy znaleźć ten link do, do tej strony, żeby to konto po prostu tutaj, tutaj podpiąć i wtedy z automatu możemy sobie te, te punkty już transferować na stronkę, która nas interesuje. Jak widzimy, możemy te punkty zamieniać pięć razy na dzień, ale tak naprawdę możemy sobie po prostu zdobyć tych punktów więcej i raz a porządnie sobie te punkty przelać. Jeżeli chodzi o jakieś tam minimum, żeby, żeby zrobić transfer, transfer tych punktów na inną stronę, no to minimalna wartość tych punktów wynosi tutaj dziesięć lub więcej. Także tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o funkcjonalność tej strony, no bo tak naprawdę strona płaci nam za, za oglądanie filmów, których tak naprawdę nie musimy oglądać, wystarczy, że sobie jakiś tam film włączymy i możemy coś tam w tle na komputerze sobie robić. Także stronka, myślę, że nie jest skomplikowana, nie ma się tutaj co za bardzo też rozpowiadać na temat, na temat i przedłużać tego filmu. Tylko jak ktoś chce, no to zapraszam do rejestracji. Oczywiście link znajdziecie w opisie filmu.
Także co, do usłyszenia, widzimy, widzimy się, mam nadzieję, słyszymy w kolejnym filmie. Do usłyszenia, no i cześć.